Ładna pogoda, prawda? Miałem wam Q&A nagrać, ale nie wytrzymałem i stwierdziłem, że w domu nie będę tego robił, bo uwielbiam słońce. Q&A dla osób, które uczestniczą w kursie 21 dni z duchem. I pierwszą rzecz, którą chciałem wam powiedzieć, to to, że dostaliśmy od was mnóstwo informacji. Dlaczego ten kurs nie nazywa się kurs z Duchem Świętym? Chciałem wam powiedzieć, że ja wymyśliłem tą nazwę, Marcin się zgodził i dla mnie to, i dla Marcina też. To było oczywiste, że chodzi o Ducha Świętego, pisanego z dużej litery. Ale biorąc pod uwagę to, że dla was, bo tak napisaliście, jest to istotne, żeby podkreślić, że chodzi o Ducha Świętego, więc uwaga, zmieniamy nazwę. To teraz będzie nazwane 21 dni z Duchem Świętym. Co prawda materiały Marcina są nagrane wcześniej, więc tam się już nic nie da zrobić. Natomiast w czołówce i w medytacjach będziemy podkreślać, w czołówce to jak się uda nam to przerobić, czyli też dajcie trochę czasu nam. Będziemy podkreślać, że to chodzi o Ducha Świętego, no bo o kogo innego mogło chodzić. Problem jest jednakowoż taki, że przed chwilą odebrałem kabel z paczkomatu do mikrofonu i go właśnie zgubiłem. Bieda mentalna. Przejdę jeszcze raz tą drogą, może znajdę go gdzieś tu. Tu nie ma. Nie ma nigdzie. Kurka, i 8 dych poszło. Jak krew w piach.
I wszystko to jak krew w piach.
Ta, krew od razu.
No to pierwszą porażkę dnia mamy zaliczoną. Ciekawe, ile ich będzie jeszcze dzisiaj. Q&A, wasze pytania i odpowiedzi. Moi drodzy, dziękuję za medytację. Mam prośbę, czy mógłby ojciec, jestem Daniel Kleryk, nie ojciec, używać również żeńskich form? Jestem kobietą, chciałabym usłyszeć żeńskie zwroty. No pewnie, żebym mógł. Będę od dzisiaj. Ania pisze tak. Dziękuję, że tu trafiłam na 21 dni z Duchem Świętym. Przypadkiem tu trafiłem. Widzę tu działanie Boga, że tu mnie przyprowadził. Medytacja jest dla mnie czymś zupełnie nowym. Tyle słyszałam, że medytacja jest zła. Czy można zrobić takie Q&A o medytacji i kontemplacji z Bogiem? Wyjaśnić podobieństwa, różnice. No moi drodzy, no, że medytacja jest zła, to jest coś, co się powtarza bardzo często. Natomiast skąd się wzięło to myślenie? Ja to trochę już tłumaczyłem kilka razy. XIX wiek, rozwój, co to było? Nie wiem, już mam jakieś luki w głowie. Wtedy nastąpiło takie mocne przeniesienie akcentu na teologię moralną z teologii mistycznej, którą wykładano w ogóle w szkołach teologicznych. I to spowodowało, że ludzie bardziej się zaczęli zastanawiać nad tym, jaka jest moja odpowiedź na Słowo Boże, a nie na to, co Bóg do mnie mówi. I wtedy też po prostu zaniknęły zwyczajnie formy modlitwy, Takie, które nazywamy medytacjami, a które były w chrześcijaństwie od IV wieku, to już dobrze były rozwinięte. Ojcowie pustyni wychodzili na zewnątrz, modlili się. Jak ja lubię tego człowieka, on tutaj jeździ zawsze z tym tłumnikiem sportowym. Teraz to cicho przyjechał. Zawsze kiedy nagrywam, przyjeżdża. Więc chrześcijaństwo od samego początku medytowało. Później przeniosło akcent na takie odpowiadanie, na ten taki moralizm sztywny. I to spowodowało, że w ogóle się zmieniło trochę ich katolicyzm i katolicyzm głównie, na taki sztywny, twardy i to przeciwko czemu my protestujemy i pojawiły się takie nowe ruchy, takie no właśnie, żeby doświadczać Pana Boga głęboko, no to jest odpowiedź na przerzucenie zbyt dużego akcentu na tą odpowiedź, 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 a formy medytacyjne, o tym też Keating pisze, o tym, że jego, jak on wstąpił do klasztoru trapistów, to nie uczono w ogóle formy modlitwy głębi czy modlitwy medytacyjnej. Natomiast te modlitwy, one dają taki rodzaj nakarmienia. I skąd słowo medytacja jest problemowe? Dlatego, że mimo, że to w chrześcijaństwie od początku było, w relacji ludzie odnajdywali kontakt z Chrystusem dzięki temu, to zanika to w Europie, a kiedy w pewnym momencie przychodzą różne nurty do Europy wschodnie, to słowo medytacja już jest rozumiane w znaczeniu wschodnim, pozbawionym, można powiedzieć, figury Boga, czy odniesienia w ogóle do Boga. I stąd wiele osób, myśląc o medytacjach wschodnich, mówi, że to jest, oni widzą w tym rodzaj zagrożenia, że to nas, te formy medytacji nas odciągną od Boga. Różne zdania można mieć na ten temat. Niektórzy mówią, bo jakby najbardziej rozpowszechniona no to jest ta forma uważności, mindfulnessu, że są ludzie, którzy mówią, to mnie odciąga od Boga, inni praktycy mówią, że absolutnie wcale nie, że to mnie otwiera i tak dalej. Natomiast to, co my tutaj robimy, to jest czysto chrześcijańska medytacja na bazie medytacji ignacjańskiej. To jest najlepsza duchowość, jaka powstała w Kościele katolickim, czy w ogóle jakikolwiek. Jestem przekonany o tym. I teraz czym się różni medytacja od kontemplacji, ale w znaczeniu duchowości ignacjańskiej? Medytacja jest to rozmyślanie myślne. Więc ja sobie biorę na przykład jakiś fragment Pisma Świętego o Jezusie, który powołał uczniów albo zwrócił się do nich po imieniu i w głowie zastanawiam się, a czy mnie Pan Bóg nie powołuje? A jak ich powołał? A jak mnie powoła, to czy ja chcę na to odpowiedzieć? Ale do czego mnie powołuje? Na jak długo? Takie rozmyślanki. Nie? To Ignacy mówił o... No i trzeba to oczywiście odnieść do Pana Boga, postarać się jakoś wewnętrznie z Nim porozmawiać o tym. Czy mieć taką przynajmniej postawę, nawet jeśli Panie Boże nic nie słyszę od Ciebie, to mam taką postawę przyjęcia na to, nie?
Tego przyjęcia. A teraz kontemplacja to jest zanurzenie w obrazie. Czyli dla niektórych osób to jest, to się lęk wtedy budzi, dlatego że tam trzeba trochę puścić, żeby mnie wyobraźnia poprowadziła w jakąś stronę. Jak obserwuję scenę, jak uczniowie idą za Jezusem, no to ja idę w tej scenie i widzę ten piasek, dotykam tej ziemi, pozwalam, żeby to mnie poprowadziło i mnie trochę tam nawet też zaskoczyło. Za każdym razem ja jak kontemplację robię, a lubię bardzo, naprawdę. Jak ktoś złapie tego bakcyla, no to potem to w nim siedzi już. To jest tak, że często ta wyobraźnia mnie prowadzi w inną stronę niż mi się wydawało, że nie jestem w stanie tego przewidzieć. I zakładamy, że Bóg działa. Zawsze też działa przez te moje skojarzenia myśli, bo mamy taką intencję, że chcemy, czy zapraszamy na początku też Boga do tego. I moi drodzy, też tam jest taki ważny element, ważny, bardzo ważny, że staramy się też doprowadzić do spotkania w kontemplacji z Bogiem, bo czasami niektórzy tak mają, że idę za Jezusem, nie mogę go dogonić. I to trochę pokazuje jakiś stan, w którym ja jestem na przykład, że że staram się spotkać Pana Boga, ale nie mogę tego zrobić. I to, co w kontemplacjach, czy w takiej formie modlitewnej robimy, że sobie coś wyobrażamy, to można zrobić na przykład coś, czego na co dzień nie robię, nie? Czyli na przykład krzyknąć jakoś bardzo głośno. Ktoś jest taki cichutki przed ludźmi, przed Panem Bogiem, ja się tu nie narzucam, jak ty na mnie się nie popatrzysz, nie zwrócisz, to ja nie będę zwracał uwagi na siebie. No to w medytacji krzyknij. Więc ej ty! I powiedz, co myślisz, nie? Twoich myśli nikt nie usłyszy, Bóg się nie obrazi, nikt nie będzie o tym wiedział, a ty się przełamiesz wewnętrznie. I ja bardzo często słyszałem o różnych przełomach ludzi, którzy tak się trochę bardziej albo byli sobą, albo się odważyli w kontemplacji na coś, na co by się normalnie nie odważyli. Natomiast to, co jeszcze bym chciał powiedzieć, że to są takie formy, które też się przenikają. Można się zastanawiać nad czymś i przejść do takiego wyobrażenia, że idę, Panie, za Tobą. Więc nie myślcie, ja robię kontemplację, medytację, tylko ja robię modlitwę, spotkanie z Bogiem. I naturalnie bardziej mnie zatrzymuje to słowa, jakieś zdanie, przemyślenie czegoś, czy bardziej idę w obraz i ja jestem obecny w tym, nie? Czuję ten wiatr, czuję tą zieleń i tak dalej, i tak dalej. To odpowiadając tak na to pytanie. Więc medytacja jest dobra, zwłaszcza chrześcijańska. Witajcie, chciałabym zapytać o czysto fizyczne efekty. Podczas medytacji zawsze bezwiednie skręcam głowę w lewą stronę i lekko pochylam. Czy tak ma ktoś z was? Zauważam to po zakończeniu medytacji. Dlaczego zawsze w lewą stronę? Miłego dnia. Ja mam tak, że zawsze do góry <laughs> lekko podnoszę i tak, o, tak robię. A jak myślę, to też się tak robię. Więc to może nie ma większego znaczenia tak naprawdę, w którą stronę. Ważne jest, czy masz efekt takiego powierzenia się Bogu. To jest w medytacji najbardziej kluczowe, o to nam chodzi, żeby się powierzać Bogu. Nie? Ta postawa, o której mówimy na początku, Jest taką postawą, którą trenujemy w czasie medytacji. A czy masz głowę w lewo, w prawo, do góry, do dołu? Jakie to ma znaczenie? Następne pytanie. Jestem. Wcześniej próbowałam medytacji, ale nic z tego nie wychodziło i dalej nie wychodzi. Twój głos, Daniel, rewelacyjny. Sposób prowadzenia też. No to dlaczego nie potrafię medytować? Nic nie czuję, duch nie działa. W medytacji naprawdę nie chodzi o odczuwanie. Bo medytację należy robić pomimo naszych różnych przeżyć, doświadczeń i tych stanów emocjonalnych, bo w medytowaniu tak często się wielu osobom wydaje, że chodzi o to, żeby osiągnąć taki rodzaj błogości. Tego, że jestem taki, Panie, tutaj w Tobie rozpłynięty. W ogóle nie o to chodzi. W medytacji, tak jak wcześniej powiedziałem, chodzi o trenowanie mojego nastawienia do Pana Boga. I tam się pojawiają jakieś takie różne pytania, pomyśl, przemyśl i tak dalej, ale one są takim trochę dodatkiem do tego, bo samo clue tego, o co chodzi w medytacji, to jest tak naprawdę to, żeby trenować stosunek do Pana Boga taki, że ja się na początku Tobie, Panie Boże, powierzam, wiem, że moje życie także od Ciebie zależy, nie? Dopuszczam te myśli. I one naprawdę w nas zostają, pomimo tego, że możemy czuć się źle i że możemy czuć, że to w ogóle mnie odrzuca, te treści odbijają się ode mnie, to one i tak działają. Bywają takie okresy, nazywane w duchowości strapieniem, o tym jakoś niedawno też mówiłem. To jest taki moment, że nie jestem w takim nastawieniu pro Pan Bóg, tylko raczej w drugą stronę, że moje naturalne tendencje we mnie mnie od Pana Boga odrzucają. I Ignacy mówił, że wtedy należy zwiększyć ilość modlitw, jeśli to jest możliwe, bardziej wejść w twoje obowiązki stanu, męża, żony, księdza, kimkolwiek tam jesteś w tym stanie. I to, czego nie należy robić, to nie należy zmieniać podjętych decyzji i nie należy wycofywać się z modlitw. Więc jeśli tak jest, że ty naprawdę jesteś w takim stanie strapienia, to przede wszystkim trwaj w tym, co zrobiłaś. Czyli co wybrałaś, ten moment medytacji. I ja pamiętam, miałem też takie momenty, że intelektualnie jakoś tak przeczyłem czemuś takiemu, no to nie może być Pan Bóg, to nie jest Pan Bóg, to pewnie są jakieś takie myśli, ale tak naprawdę, wiecie, bardzo duża część pracy w medytacji to jest zostawanie z tymi myślami, które do nas przychodzą, pozwalanie im odpłynąć, a pomimo tego jestem ja, który, Panie Boże, wszystko jedno, czy Cię czuję, czy Cię nie czuję, to się Tobie zawierzam. To też jest taki rodzaj jeszcze może nawet głębszego zawierzenia, że ja Ciebie, Panie Boże, nie czuję, ale przyjmuję, że jesteś. Nie odczuwam, może nawet mi rozsądek mówi, nie ma Cię, ale trenuję tą postawę, zawierzam Tobie. I ona naprawdę działa. Bo ja się na przykład złapałem parę razy kiedyś w takich momentach, kiedy miałem takie od mnie coś tam, o, jest Krzysiu. Krzysiu nam Q&A przerwał.
Na żywo?
Nie na żywo.
Ale prawie jak na żywo. <laughs>
Co zrobić, jak ktoś nie czuje w medytacji nic?
Jak ktoś...
Upaćkany jesteś, brudny.
Mój Boże.
No.
To zadaj mi jeszcze raz to pytanie. Jadłem pistację.
Ładnie.
Ale...
Jeszcze raz się wytrzyj.
<laughs>
Tak porządnie.
Czekaj, zejdę z kadru.
Nie zejdziesz, to pójdzie wszystko.
Zrobisz ze mnie prosiaka.
Nie, zrobię z ciebie normalnego człowieka.
Co zrobić, jak nic nie czuję na medytacji? No najpierw to ja bym przyjął siebie z tym wszystkim, że tak jest i po prostu, że tak może być.
No właśnie. I tak może być. I to są normalne stany w ogóle w czasie medytowania.
No.
Trzeba...
Ale ja bym się... Zanim wejdę w medytację, to ja bym sobie dał więcej czasu na kontakt ze sobą. Nie wiem, z ciałem, z tym, co się dzieje wkoło i może coś się wtedy pojawi, nie? Że ja mam jakiś bagaż taki, który potrzebuje, nie wiem, przyjęcia, jakiegoś w ogóle zauważenia.
Tak może być, no.
Bo jestem odcięty, nie? Bo coś jest takiego trudnego dla mnie, jeżeli ja się od tego odcinam. I wtedy będę się odcinał od wszystkiego, od treści też Ewangelii. Takich poruszających.
Moja znajoma kiedyś robiła medytację nasze niedzielne i powiedziała, że jak jest więcej takiego czasu na początku medytacji, gdzie ja właśnie z ciałem zostaję, co czuję, czego nie czuję, jakie mam myśli w głowie, to jej to pomaga, że potem medytację, lepiej ona wchodzi w tę medytację, więc to jest ważne.
Ja mam taką pokusę czasami, że jak mam mało czasu na medytację, to wtedy to trzeba od razu wjeżdżać w te treści. A paradoksalnie jak dam sobie wtedy jeszcze więcej czasu na kontakt ze sobą, nie wiem, 10 minut, 15, to ten czas, który zostanie, on będzie owocny, nie? A jak nie dam sobie tego fundamentu kontaktu ze sobą i tego, że Bóg już jest na modlitwie, jest pierwszy, no to wtedy wchodzę jak do kopalni na robotę.
Tak.
<laughs>
Pan Loyola mówił, że to jest przygotowanie bliższe i dalsze, nie? Że jak się nie przygotujesz do medytacji, to tak naprawdę ten czas, który powinieneś poświęcić na przygotowanie przed medytacją, to robisz w medytacji, że tego się nie da ominąć. Zwyczajnie. Więc no. Obserwujcie go na Instagramie. Jeszcze jedno ogłoszonko tego pana. Skorzysta z gościnności Daniela.
Tak, 28-30 maja mamy tutaj taki weekend o modlitwie, właśnie po to, żeby pomóc sobie w taki naturalny sposób wejść w doświadczenie, w smakowanie, bo może jak się rzucimy od razu na treści ewangeliczne takie ciężkie, to nas to gdzieś tam przytłoczy, a my chcemy tak powolutku, spokojnie, żeby też i odpocząć i no, tak jak Pan Bóg będzie prowadził. Także zapraszamy.
Darmowa reklama na Pogłębiarce, proszę państwa. Zapraszam! <laughs> Kolejne pytanie. Moje pytanie jest takie. Co zrobić, jeśli prosi się Boga od 20 lat o fundamentalną dla siebie sprawę, a wciąż jest się niewysłuchanym? Jak zachować wiarę mimo to i bliską, opartą na miłości relację z Nim? O, trudne pytanie. Emi.
Mi się dwie rzeczy nasuwają do głowy. Jedna to jest taka, że to jest kwestia tego, co bardzo chcesz, a drugie to jest takie, że mimo wszystko, żeby zachować miłość do Pana Boga, to to jest trochę rozłączne, czyli że można kogoś kochać, przyjmując to, że może Boże mi nie chcesz tego dać. I teraz ciężko tak naprawdę powiedzieć o tym, co to jest za sprawa, bo ja rozumiem, że nie chcesz tego wymieniać publicznie i dobrze może. Natomiast w niektórych wypadkach to jest tak, że trzeba przeżyć jakiś rodzaj żałoby po tym, czego być może już nigdy nie będzie. I mi jest tak naprawdę bliskie takie podejście. Z Marcinem rozmawialiśmy na ten temat, że on znowu tak bardziej chce ożywiać wiarę innych osób i ma swoje doświadczenia o tym, że modlitwą można wiele wyprosić. No i to jest prawdziwe i dobre podejście, bardzo dobre. Takie dla wielu osób to był przełom w ogóle. Ale też ja sam jakoś tak bardzo często się z ludźmi spotykałem, którzy doświadczali jakichś przełomów po tym, jak się zgodzili, że czegoś nie będzie. I to nie w taki magiczny sposób, że się zgodziłem, że czegoś nie będzie i wtedy to przyszło, tylko że oni wtedy potrafili zacząć żyć pomimo tego, że naprawdę tego nie będzie. Nie? Przeżywanie strat jest trudnym takim doświadczeniem dla nas wszystkich, ale ono jest koniecznym elementem życia. I nie znając tego, o co ty prosisz, to warto się pytać pewnie innych osób niż tylko Daniela. Ale mi się to kojarzy, że jak to trwa tak dużo, to może warto się pogodzić, że Bóg, czy nie wiem, czy Bóg nie chce tego dać, no ale że może w twoim życiu to po prostu się nie wydarzy. Chociaż nie wiem, o co chodzi. Ale również jest warte to, że tak naprawdę dopóki się nie zadzieje jakaś strata w nas, którą przyjmiemy, to mamy wtedy takie wrażenie, że nie jestem w stanie być w dobrych relacjach z Panem Bogiem, bo On mi tam czegoś nie daje i ciągle mam jakieś poczucie na przykład niesprawiedliwości, że powinien mi dać albo innym daje i dlaczego mi to się nie przytrafiło. Natomiast to poczucie, że ja wciąż, Panie Jezu, Cię kocham, Boże, ja Cię kocham, ja jestem blisko Ciebie i chcę być blisko Ciebie, pomimo, że mi tego nie dałeś, to przychodzi taki rodzaj pogodzenia się wtedy, kiedy przyjmiemy, no pewnie tego nie będzie w moim życiu. I się godzę z tym, że tego nie będzie, nie? To są zazwyczaj takie długie procesy godzenia się. Żałobę się około roku przeżywa po bliskich osobach, po ważnych sprawach. Potraktuj to jako inspirację. Może to jest do ciebie, może nie. To jest takie fajne pytanie od Polska. Nie wiem, jakoś trudno uwierzyć mi w to, że jest przy mnie przez cały czas ktoś, kto chce dla mnie dobra, że w ogóle ktoś przy mnie jest cały czas. Nawet gdy porównywaliście go do oddechu, żeby mieć czystą wiarę w to, że duch przy mnie jest nawet wtedy, kiedy o tym nie myślę. Czy to, że muszę się do tego przekonywać, jest normalne, skoro Bóg przy mnie jest, pomimo tego, jaki rozumiem, że chcesz, jaki jesteś. Moi drodzy, Bo to trochę powoduje, to pytanie jest trochę o tym, dzięki w ogóle za to pytanie, o tym, w jaki sposób my tego Pana Boga, czy o jaki rodzaj świadomości tu chodzi. Tej obecności Pana Boga, bo to nie chodzi o takie techniczne, że Pan Bóg tutaj jakby jest w takim znaczeniu, że tutaj chodzi za mną i tak dalej, tylko chodzi o taki rodzaj zdolności kontaktu permanentnej z Nim. Najłatwiej to zaprezentować na przykładzie relacji. Mam nadzieję, że macie takie relacje wokół siebie, ludzi, że wiecie, że jak się do nich zwrócicie, to oni będą gotowi. Może nie mają czasu w tym momencie, nie odbiorą telefon, ale że oni są zawsze dyspozycyjni, czy jakoś tak obecni dla was, myślą o was. I dla porównania są takie osoby, które nie wiesz, czy on po prostu chce mieć z tobą kontakt, nie chce, raz chce, raz nie chce, takie niestabilne relacje. I teraz w tym ćwiczeniu, które robimy, bo to jest rodzaj ćwiczenia tak naprawdę, to jest próba uświadamiania sobie, że Pan Bóg ma dla nas taką relację, że On jest cały czas stabilny. On cały czas jest dla nas. I teraz, czy my to łatwo przyjmiemy, czy niełatwo, to tak naprawdę w gruncie rzeczy zależy od tego, jakie my mamy doświadczenia. Nie? Że jak wokół nas jest mnóstwo takich relacji pourywanych, sami nie potrafimy stabilnych tworzyć, to trudne to dla nas będzie. Jeśli naturalnie jesteśmy w więzach z innymi osobami, to są stabilne, długie relacje, no to to będzie takie raczej oczywiste. I teraz, jeśli nie jest łatwo ci to przyjąć, to w tym nie ma też nic złego, nie? To jest ćwiczenie i teraz to ćwiczenie może być dla ciebie wymagające, ale to znaczy, że tym bardziej należy to robić, nie? Zostawać z taką świadomością, Bóg przy mnie jest, ja mogę się zwrócić do Niego w każdym momencie, nie? To jest zupełnie normalne. Więc to ćwiczenie nie tyle mówi tam o samym Panu Bogu, który jest, tylko mówi o nas, którym jest nam albo łatwo go przyjąć, czy przyjąć tą Jego obecność, albo nam jest trudno z jakichś powodów. I też nie jesteśmy winni, że nam jest trudno. Nie? Bo to, co życie przynosi, to sobie nie wybieramy, to po prostu jest. Nasza odpowiedzialność jest, czy my to rozwijamy, czy zostawiamy tak, jak jest i nie rozwijamy. Nie? Na pewno warto to ćwiczyć, że Panie Boże, mi się to w głowie nie mieści, że Ty jesteś cały czas przy mnie, pomimo tego, jaki jestem, bo dla mnie to jest jakieś tak w ogóle nie klei się głowy, nie? Aż trudno mi o tym myśleć. Ale tym bardziej zostań, jest Bóg. To, że mi to się w głowie nie mieści, to znaczy tylko tyle, że jeszcze mi się to w głowie nie zmieściło. Ale tylko jeszcze. Wcześniej czy później przyjdzie. I też polecam w ogóle treningi stałych takich bliskich kontaktów z ludźmi, stałych relacji, dbania o to.
To jest wartościowe i to bardzo się przekłada potem na relację z Panem Bogiem. Czyli jak jest kryzys, konflikt, to rozwiązujemy konflikt, a nie poddajemy się. Dobrze, tyle. Dziękuję wam bardzo. Jeszcze chciałbym wam dać takie super ogłoszenie o tym, bo pomyślałem, że będziemy robić takie środowe, wieczorne, gościnne nasze wieczory w Pogłębiarce. Od najbliższej środy, czyli za 19, z zaprzyjaźnioną z nami Teobańkologią będziemy mieli taki deal, że oni rozpoczynają nowennę pompejańską i w środę będzie u nas o 20:30 ich różaniec, a w najbliższą całość tego różańca możecie na Teobańkologii oglądać, a w środę u nas. A w najbliższą środę, czyli już jutro, będzie Eucharystia i modlitwa o uzdrowienie razem z Marcinem. Więc zapraszam was, żebyście w środę korzystali też z naszych gości. No i cóż, liczę na wasze komentarze i dalsze pytania. Bajo. I bardzo liczę na subskrypcje. No bo wiecie, jak z tymi subskrypcjami jest. Niby to nie jest takie ważne, ale tak naprawdę jak więcej osób subskrybuje, to zwiększa to zasięgi kanału, więcej osób o tym się dowie, więc tak naprawdę bardzo się przyczyniacie do tego rozwoju kanału, lajkując te filmy, komentując je, subskrybując, polecając znajomym pogłębiarkę. Bardzo dużo informacji ludzie dostają o pogłębiarce. Nawet niektórzy spowiednicy. Ostatnio się dowiedziałem, że za pokutę dają medytację, więc jak tu jakiś ksiądz słucha, to podpowiadam.